Siemka wszystkim. Nic nie mówię, bo na razie nie mam nic do powiedzenia. Dolny Śląsk. Spróbowałem przybliżyć tamtą tabliczkę, na której pisze sześćdziesiąt jeden, czyli sześćdziesiąty pierwszy kilometr. No to teraz już wiecie, że jesteśmy w Wałbrzychu i przyszliśmy, przyszliśmy sobie pochodzić z Marcinem, spacerkiem poglądać domniemane miejsce, że może coś być. A, jeszcze, a, a czy coś jest, to ja nie wiem. Ja tylko wam pokazuję, że to jest to miejsce, gdzie coś mu stać w górach. W tunelu. W górach, w tej górze tutaj, o. W tej górze. Tam, czy gdzieś coś mu stać. Marcin tam dalej jest. A latem to, to się tu nie wejdzie. Patrzcie, jakie krzaczory. Totalnie zapuszczony teren, zarośnięty. Nieużytki. A idę do Marcina tam bliżej, kurde. Podejdziemy bliżej.
Jest Marcin. O. Kurczę, non stop się ślizgo. Tu z bliska wam pokażę tabliczkę. Tu widzicie torowisko regularne. Legu, regularne. Pociągi jeżdżą. A my z Marcinem sobie chodzimy, bajerzymy, oglądamy. O kurczę. Tabliczka jest, widzicie. Jesteśmy te poniżej, to jakieś metry jeszcze są, tak? Metry? A coś takiego także widzicie. O kurczę. Ciężko ustać. Komole. Jeszcze wejdę, o. O. Aha. Tam jedynka pisze. Tu dwójka. A tam trójka była. sześćdziesiąt jeden. Zakręt. Potężna góra. Czy my byśmy byli sobą, a my tu nie przyszli? Była okazja, to my przyszli. A nic tutaj nie odkryjemy. My tylko przyszli popatrzeć, pooglądać, pobajerzyć. Pogoda jest, jak widzicie. Także miejsce ciekawe. Naprawdę szacun dla tego pana, że rozkminił taki temat, że może to być tutaj. Trzeba naprawdę posiedzieć trochę nad papierami, dokumentami, wiadomościami, przekazami.
Nic tu nie ma, wam powiem. Totalno dzicz. Miejsce opustoszałe, nikt tu nie chodzi. Także taką krótką relację. My idziemy dalej. Pozdrawiam z Wałbrzycha. Trzymajcie się i do zaś, siemka.